No to przyszedł ten czas. Wytestujemy.
To też śmierdzi.
Wytestujemy to ładne, żółte radio, które jest...
Kiedyś było białe.
Tak? Aha, okej.
No.
<laughs>
Widzisz?
No tak.
W kieszeni tych też zżółkło na słońcu.
Tak. Ale fajny ma kolor przez to, powiem ci.
Taki Samsung generalnie.
Samsung generalnie to jest.
Myśmy go znaleźli, nie? W kontenerze.
Tak.
Prywatnym w sumie kontenerze.
Prywatnym, no.
Bo ja patrzę, żeby tu było gdzieś włączenie od radia, żeby to nam nie rykło. Ale nie widzę.
Głośności nie ma.
Głośności, no tak, ale włącznik radia gdzie jest?
Aha. No to...
W sensie, wiesz, przełącznik do radia.
No wiem, tu function, radio off, o tutaj.
Aha, radio off.
Radio off, czyli tape. Tape to jest wyłącznik radia, nie jak w starych tych.
Czyli tape. Aha, dobra, dobra.
Buczy.
Buczy.
Znaczy, że transformator żyje.
Tak. Tu jest przełączenie, to tu pierwsze jest co AM, a tu jest FM.
Mhm.
O, działa.
Kuźwa działa. Ale czuły.
O, nieźle.
Mhm.
Nieźle.
Ale czuły.
Gdzie jest play tu?
Pewnie chcesz jakąś kasetę. Żadnej gołej nie widzę akurat tutaj.
To rozpakuj jakąś.
O czekaj, jest jakaś goła. Nie wiem, co za jedna. Tu się wkłada do góry nogami, czyli taśmą w górę.
Odbija.
Odbija.
Tak niby działa, a tak odbija, nie wiem czemu.
Może kaseta jest też niewykluczone. Nie, to ona też jest. A nie.
A, kręci się. Tutaj nie ma przewijania.
To ta jest. A nie, też jest.
Dziwne. Bo niby kręci, a nie ten.
O, ten.
Mobilizacji wywoływały oburzenie, gniew, nienawiść zacofanego społeczeństwa.
Brzmi jak wołoszański.
Ktoś Wołaszańskiego nagrywa.
Te uczucia gromadziły się, nie znajdując ujścia. Tajna policja szacha, Sawak,
Tak.
Chociaż tak jakby wolniej troszkę niż trzeba.
kształtowała społeczne nastroje żelazną ręką.
I brzęczy.
Każdy przejaw buntu.
Mhm.
No, ktoś...
Brzęczenie nie jest powiedziane, że nie idzie z nagrania, ale trochę brzmi jak w sumie systemowe.
Czekaj, tam jest gdzieś ten. Tam jest gdzieś w magnetofonie, co słuchałem, kaseta.
Która na pewno nie brzęczy.
Która na pewno nie brzęczy, bo już wiem, że działała.
Nie.
A, to jest wina tego radia.
Systemowe, tak.
6 groszy i 5 płac. Za kilka z tobą.
No, działa. I nawet nie wciąga kasety, wiesz?
Mhm.
No to sprawdziliśmy, no działa.
Sprawdziliśmy, działa. No, tak.
Coś tam żyje.
No to tyle dla ciekawskich świata i ciekawskich radia. Coś tam żyć żyje. Jako radio do garażu, co nie, to standardowo. Czekaj. A tu jest normal speed albo high speed.
Tak, a po środku było trzeba dać normal.
Normal, ale to jak to tak działa, to nic nie zmienia. No.
Może paski już są, wiesz, też naciągnięte, no bo to przecież też chyba kilka dobrych lat ma.
Mhm. Tak, no.
No.
Okej, dobra, ale jako radio jest czułe. I skala działa.
Mhm.
I ma duży UKF tutaj, o.
Stary i nowy, nie?
Co nie ma absolutnie już teraz znaczenia, ale jest. Okej, to tyle.